Jest taka wola ze strony pana senatora Jana Marii Jackowskiego. Zatem bardzo proszę, panie senatorze, o zadanie pytania. Z świadomością, że jeszcze będzie minister, także.
Tak jest, panie marszałku. Do ministra też będę miał pytanie.
Rozumiem. Bardzo proszę, panie.
Ja mam pytanie do pana senatora Gruszczyńskiego, sprawozdawcy Komisji Gospodarki. Mianowicie,
Budżetu i Finansów Publicznych.
tak jest, budżetu i finansów publicznych. O to, czy na komisji była dyskusja na temat wolumenu obrotów w kontaktach gospodarczych między Polską a Singapurem i czy znane są panu senatorowi sprawozdawcy kwoty tych obrotów i jaka jest skala inwestycji nazywanych singapurskimi w Polsce, a jaka polskich w Singapurze? Bardzo bym prosił o odpowiedź.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pana senatora o próbę odpowiedzi.
Panie marszałku, panie senatorowie, nie mam na ten temat wiedzy, żeby dyskusja wokół tego tematu się toczyła. Natomiast jeśli chodzi o te dane, myślę, że tutaj ministerstwo będzie bardziej adresatem do tych informacji, na pewno one będą bardziej precyzyjne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, ale pan senator Obremski wydaje mi się, że może odpowiedzieć na to pytanie.
Znaczy, w roczniku statystycznym jest podane, są następujące dane dla 2010 roku. Eksport do Singapuru 1 400 000 000, import 2 200, czyli jest 800 milionów złotych różnicy, no powiedzmy na niekorzyść w tym wypadku.
Złotych czy dolarów?
To mniej więcej Polska ma niekorzystny bilans jeszcze z 15 innymi krajami. Z większością mamy korzystny, ale największy deficyt mamy oczywiście z Chinami i Rosją. Bym powiedział, ta wielkość z Singapurem nie jest tak duża. I to, co podkreśliłem, w ostatnich 12-11 latach ta wymiana wzrosła czterokrotnie, bo takimi danymi gusowskimi dysponowałem. Nie mam wiedzy dotyczącej tak zwanych inwestycji singapurskich.
Skali. Dziękuję. Jeszcze pan senator Jan Maria Jackowski, bardzo proszę.
Ja tylko dlatego się pytałem przedstawiciela Komisji Finansów Budżetu, no bo sprawa, bo wiem, że jako członek Komisji Spraw Zagranicznych, że myśmy na ten temat próbowali podjąć dyskusję, natomiast się pytałem, czy była w ogóle taka dyskusja na temat wartości tego wolumenu podczas posiedzenia tejże komisji, kiedy przedmiotowa ratyfikacja była na niej omawiana.
Rozumiem. Doprecyzowanie tego pytania. Dziękuję bardzo.